Cześć! Dziś porozmawiamy o czymś, co budzi sporo emocji. O tym, czy gmina może zabronić budowy przydomowej oczyszczalni ścieków. Brzmi absurdalnie? A jednak w wielu miejscach w Polsce takie zakazy pojawiają się w planach zagospodarowania. Ale czy naprawdę są zgodne z prawem? Zacznijmy od podstaw. Polskie prawo jasno mówi: każdy właściciel nieruchomości ma obowiązek odprowadzać ścieki w sposób bezpieczny dla środowiska. Jeśli w pobliżu jest kanalizacja, trzeba się podłączyć. Ale jeśli jej nie ma, ustawa daje ci wybór. Możesz zamontować szambo albo przydomową oczyszczalnię ścieków. I tu kluczowe słowo wybór, bo ustawa stawia te dwa rozwiązania na równi. A co robią niektóre gminy? W planach miejscowych wpisują zakaz budowy oczyszczalni, tłumacząc to ochroną środowiska albo ładem przestrzennym. Tyle że takie zapisy nie mają mocy prawnej, jeśli ograniczają prawa nadane ustawą. Rada gminy nie może więc wprowadzać własnych zakazów ani zmuszać mieszkańców do budowy tylko szamba. To byłoby przekroczenie uprawnień. Sądy administracyjne potwierdzają to jednoznacznie. Po pierwsze, przydomowa oczyszczalnia biologiczna to rozwiązanie równorzędne z szambem. Po drugie, gmina nie ma prawa zabronić jej budowy. A po trzecie, prawdziwa ochrona środowiska polega na kontroli poprawnego działania oczyszczalni, a nie na ich zakazywaniu. I to ma sens. Bo nowoczesne, ekologiczne oczyszczalnie, zwłaszcza te w technologii osadu czynnego, jak systemy VH, pracują cicho, bez zapachu i skutecznie oczyszczają ścieki, chroniąc wodę i glebę lepiej niż stare szamba. Dlatego jeśli twoja gmina próbuje ci to uniemożliwić, pamiętaj, że prawo stoi po twojej stronie. Masz prawo wybrać ekologiczne rozwiązanie dla swojego domu. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jaka oczyszczalnia będzie najlepsza dla twojej działki, wejdź na stronę ekohouse-oczyszczalnie.pl albo zadzwoń pod numer 603 310 919. Pomożemy Ci dobrać idealne rozwiązanie i przygotować potrzebne dokumenty. Dzięki za oglądanie. Pamiętaj, ekologia zaczyna się w Twoim domu.